Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie Was witam. Dzisiaj, moi drodzy, będę chciał w dzisiejszym filmie będę próbował Wam wytłumaczyć, będę chciał Wam wytłumaczyć, na jakiej zasadzie, moi drodzy, na jakiej zasadzie w ogóle, mm, na jakiej zasadzie w ogóle, e, na jakiej zasadzie działa tak zwany, przynajmniej ja to tak nazwałem, obieg pieniądza. Moi drodzy, żeby Wam to uściślić, wytłumaczę Wam to, moi drodzy, poczekajcie, wytłumaczę Wam to, moi drodzy, na pewnym przykładzie. Wytłumaczę to Wam to, moi drodzy, na pewnym przykładzie. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy to widać tutaj. Trochę źle zrobiłem, ale nieważne, bo to na filmie to jest bardziej odbite, lustrzane, ale pewnie w montażu to poprawię. To jest, moi drodzy, świnka skarbonka, która w tych rozważaniach będzie reprezentować nasze państwo. W dalszej analizie, moi drodzy, obieg pieniądza działa w następujący sposób, jak oczywiście każdy wie. Obieg pieniądza, moi drodzy, działa na tej zasadzie, że Przypuśćmy, moi drodzy, że to jest tak zwany podatnik. Trochę się nie, dobra, chyba że już w montażu to przybliżę, nieważne. Jakoś to. To jest, moi drodzy, podatnik. Nie wiem, czy to widać na filmie. To jest, moi drodzy, podatnik. Każdy człowiek, moi drodzy, który pracuje, musi płacić podatki. Musi płacić podatki. Nieważne, czy mówimy o PIT-cie, który rozlicza się co roku, czy na przykład teraz, czy na przykład o podatku cukrowym, który de facto też się płaci. Mimo wszystko osobnik zwany podatnikiem, płacąc podatki, do tej skarbonki, moi drodzy, do tej mojej w postaci podatków, do tej skarbonki, czyli to metaforycznie nazwijmy jako naszego państwa, wpłaca pieniądze. Wpłaca pieniądze. Nieważne, czy płaci podatki, no ogólnie rzecz biorąc płaci podatki, jakieś tam ubezpieczenia i tak dalej. Ale na razie uznajmy, że to jest podatek. Tak? To jest, moi drodzy, podatek. Bo to, że trzeba płacić ZUS i ubezpieczenie, to wiadomo. Teraz, moi drodzy, zrobimy taki mały retusz. Będę oczywiście Wam rysować na bieżąco. Moi drodzy, to już jest, moi drodzy, żeby to zrozumieć, to już jest, moi drodzy, trochę wyższa szkoła jazdy. To już jest, moi drodzy, trochę wyższa szkoła jazdy, z tego względu, że tak naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, podatnik, gdy kto pracuje, płaci podatki, musi płacić podatki w przeróżnych postaciach. PIT rozlicza co roku, podatek cukrowy, tak? Lub jakikolwiek inny podatek związany z tym, nie wiem, podatek od darowizny, bo też obowiązuje, z tego co słyszałem, i tak dalej. Więc w tym schemacie, który narysowałem, podatnik wpłaca pieniądze w postaci podatków. I z tej puli, z tej metaforycznego państwa, który reprezentuje tą świnkę skarbonkę, jest wypłacany ludziom.
W postaci, oczywiście, jest wypłacany, to oczywiście taki uproszczony schemat. Nie jestem ekonomistą, nie wiem, jak wyglądają prawdziwe wykresy czegoś takiego, ale to działa w następujący sposób. To, moi drodzy, działa w następujący sposób. Kiedy na państwo tutaj, dajmy na to, jest kilku pośredników. Narysuję kilka kresek, które, dajmy na to, reprezentuje pośredników, bo jest na przykład, moi drodzy, wpłacane, dajmy na to, na samorządy, tak? Które później, wiadomo, niektóre szkoły są opłacane z samorządów. Samorządy tak, płacone są z samorządów, a z tych samorządów idące do placówki szkolnej, dajmy na to szkołę, a tutaj jak jest placówka szkoły, to jest wypłacana każdemu pracownikowi. Każdemu pracownikowi. I tak to idzie. To jest to, co narysowałem, to jest oczywiście taki dosyć mocno uproszczony schemat, ale trochę się przybliżę, może będzie lepiej widać, ale chcę wam uświadomić to, jak fakt, że jak ktoś płaci podatki, wpływa na zarobki ludzi. Na zarobki ludzi, ale też, moi drodzy, to jest taki uproszczony schemat, ponieważ, jak już powiedziałem przed chwilą, nie wiem, jak wyglądają wykresy i różne rzeczy. Więc dla przypomnienia tego, co mówiłem na początku. To jest osobnik zwany podatnikiem, który płaci podatki w różnych postaciach do tej metaforycznej świnki skarbonki. I tak jak już tutaj na przykład zaznaczyłem, bo to jest tak, tutaj te kreski reprezentują pośredników, gdzie idą te pieniądze. Dajmy na to, jak ktoś pracuje w szkole, czy na przykład ktoś pracuje w szkole, nie wiem, dajmy na to, to prosty przykład. Tutaj powiedzmy idą pieniądze na samorządy bądź oświatę, już zapomniałem, jak się to szło, później idzie właśnie do tam, właśnie tam, gdzie, to właśnie tam, gdzie, dajmy na to, nie wiem, jeśli, do, zaraz nie do pracodawcy, tylko jak to się nazywało, ogólnie rzecz biorąc, tam, gdzie później, skąd później dostajecie pieniądze i później idą do każdego pracownika. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jednak należy pamiętać, moi drodzy, że tak naprawdę może nastąpić pewna sytuacja. Bo jest jeszcze, moi drodzy, Prośmy sobie ten schemat. Na drugiej stronie sobie zróbmy coś takiego. Czekajcie. Trochę ten film potrwa, więc wybaczcie, moi drodzy. Teraz narysujemy coś takiego. Tak. To też jest coś takiego jak świnka. Tak. Czekajcie. Muszę tu tutaj trochę lepiej narysować. Tutaj narysujemy coś podobnego. To jest, moi drodzy, również świnka skarbonka, również reprezentująca nasze państwo. Wiecie, jakie zauważyłem zjawisko? Że narysujemy to samo, tylko w trochę innej konfiguracji. To jest... Tu jest, moi drodzy, to jest, moi drodzy, nasz, to jest nasz z poprzedniej strony osobnik, moi drodzy, zwany podatnikiem. Wiecie, moi drodzy, kiedy robi się chaos? Przynajmniej moim zdaniem, ale zaznaczam, że nie jestem ekonomistą. Ja tylko jestem człowiekiem, który jest zainteresowany tematem. Teraz, moi drodzy, jestem raz, dwa, trzy, cztery. Trochę ten film potrwa, więc bądźcie cierpliwi. Moi drodzy, w tym schemacie jest trochę inaczej, bo jest osobnik zwany podatnikiem, który w postaci różnych podatków płaci, wiadomo, płaci podatki do, w cudzysłowie, nazwijmy to w cudzysłowie, naszego państwa, tak? Ale też jest takie zjawisko, że jest, przypuśćmy na chwilę, przypuśćmy na chwilę, moi drodzy, przypuśćmy na chwilę, że ilość tego podatku, pewnie to odwrócę w montażu, spróbuję przynajmniej, nie wiem, czy to widać, widać? Trochę jest to odwrócone, to zrobię inaczej.
Przypuśćmy, że ilość, tutaj musiałem trochę zamazać. Przypuśćmy, że ilość podatku, który podatnik płaci, różne podatki, wynosi 1. Ale czasem następuje takie zjawisko, kiedy jest, dajmy na to, to oczywiście jest mój schemat uproszczony. Jest jeden podatnik, który płaci podatki w przeróżnych postaciach. Tak? W przeróżnych postaciach. Ale zdarza się też, że są ludzie, którzy bardzo lubią, którzy bardzo lubią prosić, nie, może nie tyle prosić się o pieniądze, bo jak już kiedyś wspomniałem, moi drodzy, na temat właśnie pracowitości i tego, że trzeba pracować niż się prosić o pieniądze, to już kiedyś nawet na ten temat shortsa robiłem, moi drodzy, ale o co chodzi? Chodzi o to, że w momencie, jak jest, owszem, te 800 plusy i tak dalej, pomagają rodzinom, którzy za mało zarabiają. Pomagają rodzinom, którzy mało zarabiają, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, moi drodzy, że jak ludzie są przyzwyczajeni do tego, że dostają pieniądze, to trochę się rozleniwiają. Widziałem to, może nie tyle widziałem to, co słyszałem o tym nieraz. I tutaj, moi drodzy, zobaczcie. Spójrzcie na ten mój schemat. Jest osobnik, który płaci podatki w ilości, dajmy na to 1. To jest oczywiście przykład, to jest oczywiście schemat i to jest taki uproszczony schemat i to jest tylko przykład. Kiedy jest dużo ludzi, dajmy na to, nie, teraz nie mówię stricte o tych, którzy, dajmy na to, moi drodzy, dajmy na to tu, dajmy na to ten osobnik będzie, moi drodzy, ten osobnik będzie reprezentować kogoś, kto pracuje i płaci podatki. Tak samo ten osobnik będzie reprezentował kogoś, kto płaci podatki. I moi drodzy, wtedy się równoważy. Jak dajmy na to ktoś mało zarabia, pracuje, płaci podatki, tak? Płaci podatki, tak? Ale jednocześnie pracuje, czyli tak naprawdę ten podatek tak jakby, to jest, mówię, uproszczony schemat, ten podatek wtedy mu się zwraca w postaci pensji, którą dostaje. Wiecie, w zależności też od tego, czy pracujecie w budżetówce, czy w prywatnej firmie. Ale należy też pamiętać, że są ludzie, którzy tylko którzy tylko pobierają pieniądze, ale nic z siebie nie dają. Nic z siebie nie płacą podatków, bo nie pracują. Oczywiście, żeby była jasność, bo są ludzie, którzy nie pracują, bo na przykład są na rencie i im zdrowie nie pozwala. Ja to biorę pod uwagę. Ja to biorę pod uwagę. Ja to wszystkim wiem, ale widziałem dużo ludzi, którzy po prostu liczą na to, że liczą na to, że liczą na to po prostu, że im pieniądze tam z góry im dadzą. Wolę używać terminu tam z góry, że im dadzą te pieniądze, ale tak naprawdę w tych podatków nie płacą, tak? I sobie teraz, moi drodzy, teraz moi drodzy, teraz chciałem wam pokazać, kiedy robi się dysproporcja i nierównowaga i kiedy ten podatnik wtedy najbardziej może, moim zdaniem, może ucierpieć. Spójrzcie na mój schemat. Jest świnka skarbonka reprezentująca państwo. Osobnik zwany podatnikiem, który płaci podatki, czyli do tego naszego kraju wpłaca pieniądze. Który wpłaca pieniądze, tak? Ale moi drodzy, czym różni się ten schemat od tego schematu? Przypatrzcie się. Właśnie. Tu jest więcej ludzi, tu jest więcej ludzi, którzy, tu jest więcej ludzi, którzy te pieniądze pobierają. I jest jeszcze jedna różnica. Jeśli, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale zobaczcie, tu w tej sytuacji podatnik płacił podatek o numerze 1, czyli że płacił mniejszy podatek, tak? To oczywiście te liczby są takie przykładowe, ale zobaczcie, tutaj już podatnik płaci już większy podatek, bo płaci w liczbie 3. Co to znaczy, dlaczego to jest spowodowane? Jest to spowodowane tym, że ta, dajmy na to świnka skarbonka, dajmy na to coś na obiec, chciała dać więcej tym ludziom, tak? Ale żeby dać tym więcej ludziom, to musi podatnikowi więcej zabrać. I to, moi drodzy, tu nie chodzi mi stricte o podatki, bo to nie tylko o podatki chodzi. Tu chodzi w momencie, kiedy tak naprawdę, chodzi, moi drodzy, też w takich momentach, kiedy tak naprawdę To jest oczywiście to, co ja narysowałem, to jest tylko przykład. To jest tylko przykład, moi drodzy. Ale bardzo się dziwię, że ludzie nie rozumieją, że tak, że jak chce się więcej dać, że jak chce się więcej pieniędzy dać się tym ludziom, chce się dać, się, przepraszam, bo zasłaniam, chce się tym ludziom dać więcej pieniędzy, to więcej trzeba zabrać pieniędzy od tego. Tutaj trzeba zabrać więcej pieniędzy, żeby tym dać więcej. To jest taki oczywiście schemat uproszczony. Ale też, przepraszam was, ja też się zorientowałem, że wielu ludzi tego nie rozumie. Jest to, moi drodzy, coś niesamowitego, że można nie rozumieć takich podstawowych rzeczy. To jest, moi drodzy, napiszcie mi, moi drodzy, czy to was przekonuje. Bo każdy ma prawo do swojego zdania, każdy ma swój rozum. Ale moim skromnym zdaniem, to jest oczywiście moje zdanie, każdy może mieć inne, to jest większe, to jest, ma bardziej większą logikę, tak? Że jak tu to chce dać więcej pieniędzy tym ludziom, to to musi zabrać więcej pieniędzy od tego ludka podatnika. Rozumiecie? I to nieważne, czy mówimy o podatkach, tylko to z tym za tym idzie też, że chleb jest droższy, że ceny są droższe. Tylko jakoś ludzi nie da się przekonać. Dlaczego? Bo każdy ma swoje zdanie, no. Nie, to dobrze, że każdy ma swoje zdanie, ale też trzeba, moi drodzy, wiedzieć, z czym się to wiąże, tak? Ja na przykład sobie nie wyobrażam, żeby... Ja na przykład sobie nie wyobrażam czasy, w których bochenek chleba kosztuje, dajmy na to, 25 zł. Ale jak już wcześniej wspomniałem, jeśli wam pokażę, jeśli spełni się ten scenariusz, gdzie trzeba będzie płacić większy podatek, ponieważ tych ludzi jest więcej niż tu. Zobaczcie, tutaj jest tylko dwóch ludzi, którzy biorą i którzy nie płacą podatki, bo tu już człowiek bierze pieniądze, ale też płaci podatek. Tego to widać na strzałce skierowaną w stronę tej świnki skarbonki. To wtedy człowiek wtedy nie rosną ceny towaru, tak jak tutaj napisałem, w postaci liczbie 1.
W tym scenariuszu to już jest całkiem inna sprawa. Jest ta świnka, która reprezentuje, już dobrze, że nie będę mówić dalej, co reprezentuje, chce dać więcej pieniędzy tym ludziom, to musi zabrać temu człowiekowi. Tak właśnie, moi drodzy, przynajmniej moim zdaniem działa obieg pieniądza. Nie wiem, czy to was przekonuje, ale dla mnie to ma więcej sensu i logiki. Niech każdy sobie wyrobi sobie na ten temat swoją własną opinię. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodziło. Ja się, moi drodzy, się z wami żegnam. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Ja z wami się żegnam. Pa.